Witamy Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na naszym kanale. Kuchnia modułowa czy na wymiar? Nad takim wyborem coraz częściej zastanawiają się osoby aranżujące wnętrze swojej nowej kuchni. W tej sytuacji z pomocą przychodzimy my, Fabryka Mebli Stolkar. Przez kilkanaście lat naszej obecności na rynku zdołaliśmy opracować kilka systemów mebli kuchennych, ale na szczególną uwagę zasługują Trend Line oraz Premium Line. Oba te rozwiązania pozwalają wznieść się na wyższy poziom personalizowania kuchni modułowych. Tematem dzisiejszego filmu będzie Premium Line, czyli nasz najbardziej rozbudowany system kuchennych mebli modułowych na wymiar. Zapraszamy do oglądania.
Wszystkie systemy kuchenne, które produkujemy, bazują na modułach, więc co w takim razie je różni? Funkcjonalność, wachlarz kolorystyczny oraz możliwość personalizacji. Naszą ofertę dopasowujemy do oczekiwań różnych odbiorców. Produkty Stolkar są w stanie zaspokoić potrzeby zarówno miłośników kuchni modułowych, jak i osób poszukujących oryginalnych, spersonalizowanych rozwiązań. Trend Line i Premium Line tworzą optymalną ofertę, w której nawet najbardziej wymagający klient znajdzie meble do swojej wyjątkowej kuchni.
Z myślą o klientach, którzy kochają kreować oryginalne wnętrza lub szukają możliwości zagospodarowania nietypowych przestrzeni, powstał system mebli kuchennych Premium Line. Zarówno tradycyjne, jak i nowoczesne kuchnie z tej oferty wyróżniają się solidną jakością, interesującą formą oraz także możliwością personalizacji. Ponad dwieście pięćdziesiąt gotowych brył z opcją modyfikacji wymiarów pozwalają nam zaprojektować ergonomiczną i dopasowaną do danej przestrzeni zabudowę. Fronty meblowe dostępne są w ponad sześćdziesięciu wersjach kolorystycznych, płyt laminowanych, lakierowanych i foliowanych, które można ozdobić dowolnie wybranym uchwytem. To wszystko sprawia, że modułowe kuchnie z systemu Premium Line są idealnym narzędziem do stworzenia wymarzonej kuchni na wymiar. Oferta tego systemu obejmuje dwanaście modeli. Jednak w dzisiejszym odcinku skupimy się na rozwiązaniach ponadczasowych na kuchniach klasycznych.
Zanim jednak przedstawimy Państwu dostępne wzory frontów, opowiemy pokrótce o funkcjonalnościach, jakie oferuje system Premium Line. Szuflady oraz zawiasy wyposażone w system cichego domykania gwarantują użytkownikowi wysoki komfort w codziennym użytkowaniu. Zapewniają one delikatne i płynne zamykanie frontów. Co więcej, wyjątkowa głębokość szafek dolnych wynosząca pięćset dwadzieścia cztery milimetry oraz pojemne szuflady pomogą nam wygodnie zagospodarować każdą dostępną przestrzeń w kuchni. A jeżeli o przestrzeni mowa, to doskonale wiemy, że w kuchni każdy centymetr jest na wagę złota. Dlatego w systemie Premium Line dostępnych jest ponad dwieście pięćdziesiąt gotowych szafek, dzięki którym będziecie mogli stworzyć kuchnię idealną, dopasowaną do Waszej przestrzeni.
Jeżeli jednak okazałoby się, że pomieszczenie, jakim dysponujecie, jest nietypowe, bez obaw. Na taką ewentualność oferujemy możliwość modyfikacji i personalizacji obejmujące zmianę szerokości, głębokości oraz wysokości standardowych szafek.
Ostatecznego charakteru Waszej kuchni pozwoli nabrać dowolnie wybrany uchwyt lub blat, który to możecie swobodnie wybierać spośród kilkudziesięciu dostępnych modeli i wzorów. Oprócz rozbudowanej oferty szafek, naszym klientom oferujemy praktyczne akcesoria oraz elementy wyposażenia dodatkowego, jak na przykład oświetlenie czy kosze cargo. Dokładamy wszelkich starań, aby kuchnie naszych klientów były nie tylko atrakcyjne wizualnie, ale przede wszystkim funkcjonalne. Na koniec dodajmy, że wszystkie szafki sprzedajemy w specjalnie przygotowanych paczkach do samodzielnego montażu.
Dobrze, skoro udało nam się omówić najważniejsze funkcjonalności systemu Premium Line, przejdźmy teraz do prezentacji dostępnych modeli. Tak jak wspominaliśmy wcześniej, ofertę tworzą modele klasyczne oraz nowoczesne. Dzisiaj skupimy się na tych klasycznych. Podobno klasyka nigdy nie wychodzi z mody, dlatego też kuchnie klasyczne od początku działalności fabryki mebli Stolkar zajmowały istotną pozycję w naszej ofercie. Dzisiejsza oferta Premium Line obejmuje sześć klasycznych wzorów frontów dostępnych w dziesięciu wariantach materiałowych i prawie trzydziestu kolorach. Wszystkie fronty wykonane są z płyty M D F o grubości dziewiętnastu milimetrów.
Pierwszą klasyczną kuchnią, którą chcielibyśmy Wam przedstawić, jest kuchnia Alina. Kuchnia w stylu angielskim. Choć jest to kuchnia tradycyjna, wciąż jest na czasie i cieszy się niesłabnącym zainteresowaniem osób remontujących i urządzających swoje domy i mieszkania. Jest zarazem przytulna i elegancka, subtelna, ale i szykownie wyrafinowana. Przyciąga niejeden wzrok swoimi detalami, szczególnie ozdobnymi frezami w formie prostokąta. Takie meble nigdy nie wychodzą z mody, czego dowodem jest fakt, iż kuchnia Alina jest w ofercie Stolkar od początku jej działalności, czyli od ponad trzydziestu lat. Obecnie dostępna jest w trzech wariantach wykończenia, jako front lakierowany, dostępny w połysku lub satynowym macie, jako front foliowany oraz patynowany.
Tajemnicza prostota, skromność i geometryczna symetria to cechy, które równie dobrze prezentują się w wydaniu klasycznym, jak i nowoczesnym. To również najważniejsze wyróżniki kolekcji mebli kuchennych Alicja, które z modernizmu i tradycji biorą wszystko, co najlepsze. Dzięki temu pozwalają one stworzyć kuchnie zaskakujące stylem oraz świeżością. Urok mebli kuchennych Alicja kryje się przede wszystkim w bardzo prostych, a jednak dekoracyjnych frontach, które przyciągają wzrok dużym geometrycznym frezem. Fronty lakierowane Alicja dostępne są w bogatej palecie kolorystycznej, między innymi w ponadczasowej bieli, różnych odcieniach szarości, głębokiej czerni, ale również w granacie i butelkowej zieleni.
Barwy te podkreślają bardzo elegancką, matową strukturę powierzchni, której aksamitna gładkość wręcz zachęca do dotyku. Alicja jest dostępna również w wariancie frontów foliowanych, dostępnych w pięciu kolorach.
Delikatny frez wokół krawędzi nadaje jej uroku retro, charakterystycznego dla modnych obecnie wnętrz w stylu lat sześćdziesiątych. Dafne, bo o niej tu mowa, zaskakuje prostą, geometryczną linią zabudowy, która wyśmienicie koresponduje z odważnymi barwami. Decydując się na Dafne, otrzymacie meble bardzo funkcjonalne. Jeśli zależy Wam, by Wasze wnętrza były zgodne z najnowszymi trendami wzorniczymi, ale wcale nie macie ochoty rezygnować z klasycznych, ponadczasowych rozwiązań, wówczas meble kuchenne Dafne to wybór idealny. Kuchnia posiada fronty pokryte folią P V C i dostępna jest w sześciu modnych kolorach o matowym wykończeniu.
Kuchnia utrzymana w stylu prowansalskim to synonim przytulności, ale w bardzo eleganckim i szykownym wydaniu. To wnętrze, które zachwyca starannością wykonania, naciskiem na detale i dekoracyjne elementy. To wnętrze, w którym chce się przebywać w długie zimowe wieczory i piękne letnie poranki. Prawdziwe serce domu. Amelia Patyna to kuchnia, która zachwyca przede wszystkim stylem kreowanym za pomocą ręcznie patynowanych frontów, ozdobionych bardzo finezyjnym frezem, prostym na dole i łukowatym na górze, a także przypominającymi kwiaty lawendy trzema dodatkowymi frezami w górnej części. Oprócz nich kolekcja obejmuje fronty przeszklone, za pomocą których wyczarować możemy piękne kredensy, witryny, a także fronty ażurowe. Na te ostatnie warto zwrócić szczególną uwagę, gdyż są bardzo rzadko proponowane w ofertach producentów.
Moniuszko to kolekcja mebli kuchennych stworzona z myślą o tych, którym nie wystarcza spożywanie posiłków, ale którzy chcą się nimi delektować w eleganckim otoczeniu. Kuchnia nowoczesna na wskroś, a jednak będąca interpretacją zabudowy bardzo klasycznej i stylowej. Moniuszko wyróżnia się szykowną formą i doskonałymi proporcjami. Wykonane z lakierowanej płyty M D F, fronty ozdobione są prostym, a jednak wysmakowanym, szerokim frezem. W ramach kolekcji dostępne są przeszklone fronty, w których uwagę przyciągają dekoracyjne szprosy. Fronty kuchni Moniuszko dostępne są w wielu modnych wybarwieniach, między innymi głębokiej czerni, szarościach, butelkowej zieleni i granacie, a także dwóch wariantach wykończenia powierzchni, wysokim połysku i szlachetnym macie. Szeroka paleta szafek i rozwiązań dostępnych w ramach systemu Premium Line sprawia, że z ich pomocą wyczarować można kuchnię w różnych układach i konfiguracjach.
Czy kuchnia klasyczna i kuchnia nowoczesna to zawsze dwa oddzielne pojęcia? Niekoniecznie.
Są takie aranżacje i meble kuchenne, które z powodzeniem łączą tradycję ze współczesnością. Z jednej strony są więc bardzo efektowne i dalekie od minimalistycznej skromności, z drugiej zaś zachwycają funkcjonalnością i zgodnością z najnowszymi trendami wzorniczymi. Przykładem takiej kuchni jest Anna, która łączy w sobie modernizm z szykiem mebli stylizowanych. Dekoracyjne fronty przyciągają wzrok ciekawym frezem, prostym na dole i delikatnie zaokrąglonym na górze. W zależności od tego, jaki efekt chcemy uzyskać, frez ten możemy podkreślić za pomocą odpowiedniego wykończenia powierzchni frontów. Do wyboru mamy dwa warianty. Wysoki połysk, który nada aranżacji bardzo nowoczesny charakter, albo też subtelniejszą matową powierzchnię, która będzie ukłonem w stronę spokojniejszej i bardziej tradycyjnej elegancji. W obu wydaniach doskonałą gładkość frontu i przyjemną w dotyku powierzchnię możemy dodatkowo uwydatnić kolorystyką. Fronty mebli kuchennych Anna dostępne są w bogatej palecie kolorystycznej, w wariancie frontów lakierowanych oraz foliowanych.
Podsumowując, Premium Line jest to system kuchennych mebli modułowych na wymiar, opracowany z myślą o najbardziej wymagających klientach, poszukujących solidnych i funkcjonalnych rozwiązań oraz oryginalnego wzornictwa. Premium Line to nasza odpowiedź na Twoje marzenia o idealnej kuchni. Na dziś to już wszystko, o czym chcieliśmy Wam opowiedzieć. W dzisiejszym odcinku poznaliśmy system Premium Line w jego klasycznej odsłonie. Mamy nadzieję, że dzięki nam udało Wam się bliżej poznać zalety tego systemu. Jeśli macie jakieś pytania albo wątpliwości, to nie bójcie się ich zadawać w komentarzach. Postaramy się na nie odpowiedzieć w kolejnym odcinku. Jeżeli chcecie dowiedzieć się więcej, zapraszamy Was na naszą stronę, do której link znajdziecie w opisie tego filmu. W następnym odcinku opowiemy Wam o nowoczesnych kuchniach systemu Premium Line. Do zobaczenia!